Kolorowa masa papierowa. Potrzebujemy na to kilku godzin, kilku zajęć w zasadzie. Pracę rozpoczynamy od przygotowania materiału do wykonania masy papierowej. Potrzebujemy do tego ścinków kolorowych papierów. Segregujemy je kolorami. Najlepszy rodzaj papieru to ścinki kartonów, czyli brystoli. Nie używamy bibuły, czyli krepiny, ponieważ ona farbuje. W tej technice akurat zależało nam na tym, żeby kolory zachowywały swoją czystość. Poszczególne kolory rwiemy na malutkie kawałeczki, moczymy w wodzie, najlepiej gorącej. I w momencie, jak papierki są już namoczone przez dwie godziny, całość miksujemy blenderem, dolewając dużo wody, żeby nie przegrzać urządzenia. Masa jest już zmiksowana, odcedzamy na sicie. Taka gotowa papka jest już zdatna do użytku. Po wykonaniu projektu wstępnego pracy całość układamy, układamy na płasko masę papierową, kolor obok koloru. Możemy wykorzystać do tego jakąś siateczkę, tak żeby kolory dotykały do siebie, ale żeby nie, nie, nie przenikały się. Tutaj za mną jest taka praca <laughs> w takiej wersji czystej, czyli sam błękit, czerwień, fiolet, ale również można sobie mieszać kolorki, układać obok siebie. Pod spód, czyli pod tą siatkę, warto ułożyć taki spory stos gazet, ponieważ masa będzie się suszyła i dużo wody będzie z niej uciekało. Całość schnie w zależności od warunków kilka dni. Niewykorzystana masa nie wędruje do kosza, tylko należy ją porządnie odcisnąć na sitko albo w rękach, wysuszyć i wtedy wysuszona masa, ta masa papierowa może sobie leżeć miesiącami, latami. Nic jej się nie dzieje. W momencie, jak chcemy jeszcze raz wykonać zadanie, wystarczy, że rozmoczymy i zabieramy się jeszcze raz do pracy.